Poprosimy o prezentację.
Bo mamy materiały wspomagające, o świetnie. Proszę Państwa, ponieważ przedmiotem dzisiejszych naszych tutaj rozważań na tym panelu będzie o tym, jak informatyzować państwo, będzie mowa o tym, co to znaczy e-społeczeństwo czy e-obywatele. No wszystkie takie dziwne potworki językowe będą przez nas omawiane i jak one się mają do naszej rzeczywistości. To pomyśleliśmy sobie, że na początek wprowadzimy, co te pojęcia, te potworkowate pojęcia na ogół poprzedzane literką E oznaczają, co oznacza również informatyzacja. I od razu pozwolę sobie te pojęcie informatyzacji wprowadzić w kontekście pojęć, które będziemy próbowali w trakcie tego panelu informatyzować, a więc administracja, biurokracja i tak dalej. Proszę zwrócić uwagę, że żyjemy w świecie, w którym cały czas słyszymy, czytamy. Przypuszczam, że również większość z Państwa używa i korzysta. I tutaj już bez odmiany przez przypadki korzysta z jakichś komputerów, korzysta z urządzeń mobilnych, z internetu. Myślę, że niektórzy z Państwa korzystają z e-booków, niektórzy korzystają z e-płatności, mają jakieś konto elektroniczne w banku. O, przewrotnie wszyscy jesteśmy nazywani przez niektórych, że jesteśmy też e-obywatelami. I ja osobiście jak widzę te terminy, to na ogół, pomimo że pracuję od lat w tych międzynarodowych firmach informatycznych, na ogół mam poważne wątpliwości, czy rozumiem je tak samo, te terminy, jak ci, którzy o nich bardzo dużo piszą. I dlatego te kilka chwil poświęcę na wyjaśnienie tych terminów. Ja myślę, że Państwo intuicyjnie wyczuwacie i znacie z praktyki, co te terminy oznaczają. Co oznaczają urządzenia mobilne? Myślę, że 100% z Państwa ma telefon komórkowy. Większość korzysta często lub rzadko z internetu. Myślę, że mniejszość ciągle korzysta z e-booków. No, myślę, że przerażeni jesteście Państwo, tak jak i ja, co to niby ma oznaczać e-obywatel, skoro nie jesteśmy jeszcze chyba tak do końca obywatelami. No ale tak czy tak, choć te pojęcia brzmią tak bardzo wyzywająco i tajemniczo i sztucznie niektóre, te poprzedzone literką E, no to mniej więcej jeśli chodzi o tą sferę komercyjną, to mniej więcej wiemy, co one oznaczają. Wydaje mi się, że problem się... Jeszcze tylko dopowiem, że choć myśmy okiełznali już tak emocjonalnie te wszystkie rzeczy, to nie dostrzegamy często, że z nimi są związane rozliczne skutki uboczne, tak? Takie efekty uboczne, z których część jest szkodliwa. O tym więcej powie pan Kępczyński w dalszej części tego panelu. Natomiast ja od razu przejdę do tego, o czym też słyszymy, czytamy, głównie w gazetach, głównie z okazji odkrycia kolejnych afer. Rzadziej używamy, bo nie wszystko działa, rzadziej korzystamy z takich rzeczy jak, takich pojęć jak informatyzacja służby zdrowia, informatyzacja ZUS, czy szerzej informatyzacja państwa. Tutaj barwą czerwoną wyszczególniłem te dwie rzeczy, o których pewnie też słyszymy, czyli e-deklaracje i mechanizmy związane z Krajową Izbą Rozliczeniową. To dlatego je wyróżniłem czerwoną barwą, że akurat to są te rzeczy w sferze publicznej związanej z komputerami, czy szerzej pojętą informatyką, które funkcjonują jako tako, ale funkcjonują. No KIR nawet funkcjonuje bardzo dobrze. Natomiast no jesteście Państwo i my również jesteśmy, my nawet jesteśmy uczestnikami tych rozlicznych procesów informatyzacji służby zdrowia, informatyzacji ZUS, czy bardzo często pisze się o informatyzacji państwa. Co więcej, najczęściej pisze się, że ta informatyzacja, informatyzacja struktur państwowych się tak średnio udała. Bardzo często są adnotacje o różnego rodzaju aferach, bardzo często są informacje o różnego rodzaju przekrętach. Tak naprawdę my nawet nie mamy możliwości ocenić, na ile to są tylko takie artykuły prasowe, a na ile mamy do czynienia rzeczywiście z jakąś ciemną stroną mocy, w której wszystkie te prawdopodobnie słuszne działania informatyzacyjne jakoś są pochłaniane i grzęzną. No i chciałbym przede wszystkim wyjaśnić Państwu, co to jest termin informatyzacja, jak należy go rozumieć, dlatego że ten neologizm nie jest taki oczywisty. Ono wiąże się ze słowem informatyka, które też nie jest, myślę, dla wielu z Państwa, a w każdym razie na pewno dla większości obywateli jasne i oczywiste, a bardzo się go nadużywa i nadużywa się go często jak takiego bicza na kolejne rządy, na kolejne administracje, że to działa, to nie działa i tak dalej. No generalnie, jak będziemy dalej mówili, większość z tych inicjatyw informatyzowania czegokolwiek w państwie polskim się nie udała. Niektóre rzeczy się udały, no przykłady są na czerwono wyświetlone. Wydaje się, że w tej chwili przyjęto w miarę sensowny kierunek działań, jeśli chodzi o informatyzację ZUS i tam być może wreszcie się coś uda zrobić, ale generalnie to wszystko kuleje. No i dlaczego kuleje?
Otóż kuleje dlatego, że rozpoczynając te wszystkie działania, nie zadano sobie, między innymi dlatego, o innych przyczynach powiemy później, rozpoczynając te wszystkie działania, nie zadawano sobie pytania, w jakim celu my w ogóle coś informatyzujemy. Co więcej, nie zadawano sobie pytania, co to w ogóle jest ta informatyzacja. Nikt nie posłużył się przykładami pierwszych udanych informatyzacji w dziedzinie państwowej. Taką pierwszą udaną informatyzacją państwa jako takiego i jego funkcji, którym to przykładem można się posługiwać i można do niego się odnosić, była informatyzacja Cesarstwa Rzymskiego w IV wieku po urodzeniu Chrystusa. Tak, tak. Wtedy nie było komputerów, ale wtedy wykonano działania, które teraz nazywają się i są kojarzone z informatyzacją. Więc w ogóle nie zadawano sobie trudu, żeby się zastanowić, jaki jest w ogóle cel podejmowania działań. Co więcej, nie zadawano sobie trudu, żeby precyzyjnie zdefiniować, czym te działania mają być. No więc czy informatyzacja funkcji państwa uczyni je efektywniejszym w działaniu? I dlaczego miałaby je uczynić efektywniejszym w działaniu? To pytanie generalnie nigdy nie stanęło, a jak stanęło, to nie było na nie precyzyjnych odpowiedzi, dlatego że nikt nie pokusił się o jakąś jednoznaczną definicję pojęcia informatyzacji. Czy przez informatyzację zapewni się lepszą ochronę obywateli przed nadużyciami ze strony państwa? Dlatego że w wielu krajach informatyzacja również temu służy. No u nas nikt tego pytania raczej publicznie nie stawiał, w każdym razie ono nie było mocno podnoszone. No i też nie można było, nawet jakby było mocno podniesione, to nie można było na to pytanie odpowiedzieć, dlatego że wszystkie strony dyskusji bardzo różnie rozumiały pojęcie informatyzacji. Kolejnym takim problemem, który w kontekście informatyzacji państwa, takim pytaniem, które należy postawić i którego nie stawiano, to czy informatyzacja broni przed biurokracją. Chodzi o to, czy wprowadzenie tych narzędzi, o których zaraz powiem, powoduje, że państwo nie wykształca w sobie biurokracji, który jest takim rakiem, który to państwo niszczy, no i z którym obywatele już kompletnie nie mogą współpracować. Więc takie pytania też są stawiane w różnych krajach świata, bardzo mocno są stawiane w Stanach Zjednoczonych, natomiast w Polsce one nie były stawiane. Również dlatego, jak już mówię po raz kolejny, że pojęcie informatyzacji było bardzo niejednoznacznie sformułowane.
Więc jak już wiemy, jakie problemy powinny nas interesować, gdy mówimy o informatyzacji państwa jako takiego, czy struktur państwa, to pozwolę sobie wobec tego precyzyjnie zdefiniować głównych, bardziej precyzyjnie niż dotychczas i w miarę jednoznacznie głównych aktorów tego dramatu, którym się tutaj będziemy przez najbliższą godzinę zajmowali. Czyli co to jest informatyzacja, co to jest administracja, to jest takie nowe pojęcie, które postaram się wprowadzić w kontekście informatyzacji i co to jest biurokracja, przed którą ewentualnie informatyzacja nas ma bronić. Zobaczycie Państwo, że związek informatyzacji z biurokracją jest jeszcze inny niż tylko ten związany z pytaniem, czy informatyzacja obroni nas, obywateli, przed zżerającą państwo biurokracją. Proszę Państwa, może zacznę od tego, że w powszechnym odczuciu, tak sądzę, mam nadzieję, że nie obrażam nikogo z obecnych na sali, informatyzacja polega na zakupie komputerów. Zresztą jak gazety piszą o nieudanych bądź udanych, rzadziej o udanych informatyzacjach, to zawsze jest mowa, że zakupiono jakieś bardzo duże i na ogół bardzo drogie komputery. To jest powtarzane jak mantra. Co więcej, jak któryś z nas przedstawi się w towarzystwie, że zajmuje się informatyką, informatyzowaniem czegokolwiek, to najczęściej prosi się nas o to, żebyśmy podnieśli Windows na pececie pana domu, bo takie jest takie naturalne skojarzenie. Tymczasem my tutaj nie wiem jak pan Orzeł, my w trójkę raczej unikamy kontaktu bliższego już w tej chwili z komputerami, z podnoszeniem czegokolwiek na tych komputerach. Robimy to z niesmakiem, bo nie to jest istotą informatyki czy informatyzacji. W tej chwili taki poziom świadomości już wzrósł. Coraz więcej osób również w sferze publicznej zdaje sobie sprawę, że przynajmniej poza komputerami warto zakupić jakieś gotowe programy i być może to będzie się kojarzyło z informatyzacją i kupić te programy po to, żeby wspierać jakieś określone czynności typowe i specyficzne dla danej dziedziny życia. No więc są takie dziedziny, gdzie uświadomienie informatyczne już jest wyższe i nieprzypadkowo w tych obszarach często te nasycenie, takie sensowne nasycenie pewnymi rozwiązaniami nowoczesnymi, niekoniecznie komputerami, jest już większe. Natomiast jeśli Państwo pozwolicie, to my tutaj Wprowadzę taką bardziej precyzyjną definicję informatyzacji. Otóż proponuję zdefiniować informatyzację jako wdrożenie i uruchomienie odpowiednich programów komputerowych. Tutaj niestety już też ograniczam się tylko do programów komputerowych służących do przetwarzania danych na informacje. Informacja jest wtedy, gdy dane są przechowywane w określonym formacie. To jest dość istotne. Zarządzania przepływem informacji w instytucji, firmie, państwie. Zapewnienia kontaktu na linii obywatel, urzędnik, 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 klient, pracownik w oparciu o nowoczesne media komunikacyjne, takie właśnie jak internet czy urządzenia mobilne, rejestrowania, i to jest bardzo ważna cecha informatyzacji, do której się będę odnosił w dalszej części, rejestracji informacji, przechowywania tych informacji w postaci jakichś archiwów w danej instytucji, firmie i państwie. I najważniejsza, wydaje mi się, cecha tej informatyzacji, która ma szalone znaczenie, gdy mówimy o informatyzacji i informatyce w kontekście państwa, że informatyzacja, wdrożenie takich programów komputerowych ma zasadnicze znaczenie, dlatego że ona gwarantuje rozliczalność wykonawców z wykonanych czynności. Gdy mówimy o informatyzacji, o informatyce, gdy to jest uruchomione, to programy są uruchomione, to w odpowiednich elektronicznych rejestrach zapisywane są ślady wszystkich podjętych działań wraz z informacją, kto je podjął i co konkretnie zrobił. Jest to bardzo ważna cecha z punktu widzenia ochrony nas, obywateli, przed nadużyciami ze strony państwa i urzędników w tym państwie pracujących. Natomiast ważne jest zakończenie po tej wyliczance tego zdania, że proponujemy zdefiniować informację jako wdrożenie, uruchomienie i tak dalej, służących w celu realizacji określonych celów, na przykład biznesowych w firmie. Informatyzacja jest po coś. Ona składa się z tych czynności, ona gwarantuje zrealizowanie tych czynności, natomiast my ją wdrażamy po coś. Czyli zawsze trzeba wskazać, co jest przedmiotem informatyzacji i w jakim celu my w ogóle informatyzacji tych przedmiotów informatyzacji dokonujemy. No, trzeba sobie odpowiedzieć w przypadku państwa na te pytania, które już wskazałem uprzednio. I zwracam uwagę, że moglibyśmy informatyzację zdefiniować bez słowa programów komputerowych, tylko powiedzieć jako wdrożenie i uruchomienie odpowiednich mechanizmów. Jakbyśmy to powiedzieli i wyeliminowali w przypadku słowa archiwum słowo cyfrowe, to wtedy mamy informatyzację jako pewną sztukę zarządzania informatyzacją w jakiejś instytucji, w jakimś państwie. I w tym sensie takiej informatyzacji dokonano po raz pierwszy w Cesarstwie Rzymskim w IV wieku. Komputery są tylko dodatkową technologią, która pewne procesy przyspiesza.
Proszę Państwa, ja postanowiłem, wprowadzając słowo administracja i dlaczego jest to ważne w przypadku informatyzacji, posłużyć się tym, jak zdefiniował państwo i pojęcie administracji pan Feliks Koneczny, taki, no może nie historyk, bardziej filozof przedwojenny, w książce Państwo i prawo w cywilizacji łacińskiej. Otóż on wiele bardzo ciekawych rzeczy pisze, ale między innymi napisał, że państwo jest to zrzeszenie rządzących i rządzonych za pomocą administracji czynnej stale. Bez administracji nie ma państwa. I proszę Państwa, jeżeli jest coś sensownego w informatyzowaniu państwa, to właśnie to ma polegać na informatyzacji państwa jako dostarczenia nowoczesnych narzędzi informatycznych do wspomagania działalności administracji właśnie. Administracja jest ważna, dzięki administracji istnieje państwo. Proszę zwrócić uwagę, że w Stanach Zjednoczonych jest administracja, rząd kieruje państwem administracja, tam nie ma rządu. Tam jest administracja, która kieruje państwem, tak? Jest zawsze bieżąca administracja kierująca państwem. Funkcjonowanie administracji. Otóż administracja funkcjonuje w oparciu, i to jest ważne, o pewne procedury. W codziennym działaniu realizuje sprawy urzędowe w oparciu o zdefiniowane procedury. Integralnymi elementami procedowania sprawy są inicjacja sprawy, przepływ informacji w różnej formie pomiędzy różnymi urzędnikami, uczestnikami sprawy, archiwizacja informacji specyficznej dla danej sprawy, analiza informacji w celu podjęcia decyzji. To jest bardzo ważne, że się analizuje coś, żeby podjąć decyzję. Utrzymywanie kontaktów pomiędzy urzędnikami a obywatelami, zakończenie sprawy. Proszę Państwa, jak się tak zdefiniuje administrację i będziecie Państwo, przypomnijcie sobie, jak zdefiniowałem informatyzację jako taką, to widać, że jest bardzo naturalne, żeby wykorzystując mechanizmy informatyzacji, narzędzia informatyczne, informatyzować właśnie administrację, która tak powinna funkcjonować. No i stąd i dlaczego wobec tego problemy z tym w Polsce? Otóż, proszę Państwa, problemy w Polsce biorą się stąd, że w określonych warunkach, i tutaj znowu powołam się na Konecznego, administracja degeneruje się w biurokrację. Może się różnie zdarzyć. Wtedy to jest taka, dlatego użyłem celowo słowa degeneracja. Przestajemy mieć do czynienia z administracją, mamy do czynienia z biurokracją. Stosowanie narzędzi informatycznych nie odgrywa w procesie degeneracji roli sprawczej, natomiast jeżeli byśmy stosowali już narzędzia informatyczne do zinformatyzowania administracji, to to utrudniłoby taką degenerację w biurokrację. Ze względu na następujące rzeczy. Dlaczego ono by utrudniło? Otóż ze względu przede wszystkim na trzy cechy narzędzi informatycznych, o których powiedziałem, że one ułatwiają kontakty urzędnik-obywatel, one gwarantują rozliczalność czynności podejmowanych przez urzędnika, no i one gwarantują, to może złe słowo, ale powodują, że wszystkie działania są skuteczne, decyzje mniej stronnicze, decyzje urzędników i mniej podatne na błędy w procedowaniu spraw.
No niestety w Polsce, tutaj to jest, kończę tezą to moje wystąpienie, w Polsce my nie mamy tego etapu, że mieliśmy administrację, zinformatyzowaliśmy ją, niestety się, jak już wiemy, nie udało i teraz możemy się tylko cieszyć, że będzie trudniej zdegenerować się w biurokrację. Wydaje mi się, że my mamy do czynienia w Polsce z biurokracją już i to jest taka praprzyczyna, że działania informatyzacyjne, tak jak je zdefiniowałem, no nie udają się. My nie mamy do czynienia z administracją, którą łatwo poddać informatyzacji, z administracją rozumianą jako zbiór zdefiniowanych procedur, które są sprawnie realizowane, tylko my mamy do czynienia już z tym stanem zdegenerowanym, biurokracją. I może w tym momencie oddam głos Krzysztofowi.